Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Dziś w programie moim i Państwa gościem będzie Marek Rogalski z domu maklerskiego BOŚ. Dzień dobry, witam Ciebie, Marku.
Dzień dobry, witam Państwa. Cześć.
Porozmawiamy sobie o 2023 pokrótce, ale przede wszystkim chciałbym poruszyć temat prognoz na rok 2024 w kontekście w głównej mierze walutowej. Będzie też chwilę o surowcach, będzie też chwilę o indeksach ze Stanów Zjednoczonych, bo nie można ukryć przecież, że ich wpływ na rynki w zasadzie na całym świecie jest znaczący, okresowo mniejszy, okresowo większy, ale jednak ten wpływ zawsze dostrzegamy. Marku, na początku prosiłbym Ciebie o kilka słów podsumowania 2023 roku na rynku walutowym z punktu widzenia polskiego złotego. Na niskich poziomach kończymy ten rok. Zjechaliśmy w kontekście do dolara wręcz do rejonów jeszcze sprzed wybuchu wojny w Ukrainie. Jak Ty do tego podchodzisz? Czy ten rok przyniósł jakieś zaskoczenia? Z czego też to znaczne umocnienie naszej waluty wynikało?
No generalnie jak byśmy spotkali się rok temu, to byśmy mówili o tym, że złoty jest niedowartościowany, bo to był okres, kiedy rynki bały się tak, polityki, kiedy byliśmy w zasadzie jeszcze w tym kryzysie surowcowym. Natomiast ostatnie 12 miesięcy przyniosło odreagowanie słabości złotego i teraz możemy pomału mówić o tym, że złoty zaczyna być przewartościowany. Oczywiście nie aż tak wyraźnie, ale jesteśmy właśnie jakby w takim obszarze, gdzie można już o tym mówić. Z czego to wynika? Po pierwsze, to wynika ze zmiany oczekiwań inwestorów na świecie wobec rynków wschodzących, czyli okres tych problemów wynikających z rynku surowców, które podbijały ryzyko w zeszłym roku, czyli w 2022, znikł, a w zamian za to pojawiły się szanse na to, żebyśmy zobaczyli obniżki stóp procentowych na świecie i tym samym znów zobaczyli ten schemat, w którym kapitał spekulacyjny interesuje się rynkami bardziej ryzykownymi, w tym także właśnie rynkami wschodzącymi, czyli też w naszym przypadku złotym. I to, że złoty jest w tej grupie walut, którymi się inwestorzy ostatnio bardziej interesują, no to wynika po pierwsze z tego, że mamy do czynienia ze zmianą rządów w Polsce, z tym, że ta zmiana została dobrze odebrana przez za granicę, to chociażby widać było po giełdzie, tak, warszawskiej, gdzie te wyceny spółek, jak się okazało, były zaniżane ze względu właśnie na czynnik polityczny, czyli te spółki Skarbu Państwa, ze względu na tutaj te pewne wątpliwości odnośnie tak zwanego zarządzania, tak, tymi spółkami, po prostu miały to dyskonto. To dyskonto teraz zaczęło być wymazywane, tak, i widać właśnie większe zainteresowanie spółkami największymi na giełdzie w Warszawie. I też właśnie ta zmiana władzy sprawiła, że inwestorzy zaczęli patrzeć na Polskę jako na takiego tygrysa Europy. Przypomnę, że jakbyśmy porównali sobie gospodarkę polską, tą dzisiaj, a tą przed 8 i jeszcze wcześniej, lat temu, tak, to jest inna gospodarka. To jest gospodarka jednego z największych krajów Europy. Gospodarka, która jest porównywalna z hiszpańską, czy też nawet zaraz włoską, czy francuską, tak? W związku z tym jesteśmy w innej lidze i teraz zmiana władzy, wprowadzona do tego, że znów możemy mieć lepsze relacje z Komisją Europejską, że możemy wykorzystać fundusze europejskie, które nam będą przyznawane, jest odbierana bardzo dobrze. Te nagłówki, które myśmy na przykład widzieli tydzień, dwa po wyborach, tak? Poland is back, czyli Polska wróciła do Europy, rzeczywiście zostały tutaj dobrze przez rynek wykorzystane. I właśnie potem jeszcze w listopadzie ten wybuch optymizmu na świecie pod kątem tego, że obniżki stóp procentowych przez Fed i EBC będą już za parę miesięcy, sprawił, że dostaliśmy takie dodatkowe wsparcie, tak? Czyli optymizm na świecie plus wybory w Polsce i stąd właśnie ta siła złotego plus dobre zachowanie giełdy. Co jest ciekawe, w tym wszystkim jeszcze we wrześniu nastroje były zupełnie inne, tak? We wrześniu giełda szorowała po dnie, we wrześniu złoty był słaby, bo wszyscy krytykowali ruch RPP, która obniżyła stopy procentowe bardzo mocno, bo aż o 3/4 punkta procentowego. Mówiło się o tym, że Rada nie dba o inflację i generalnie, że tutaj zła komunikacja z rynkami. I okazało się, że wtedy to był dołek, tak, złoty, tak Państwo widzicie, w ciągu 3 miesięcy wyraźnie zyskał, giełda zyskała też wyraźnie, więc z takim optymizmem wkraczamy w nowy rok.
Złoty zyskał, ale analizując już inną parę, euro-dolar, no to tutaj widzimy też dosyć sporą zmienność po zaliczeniu dołka, nawet nieco poniżej 1,05 tutaj na przełomie września i października. My w tej chwili testujemy 1,1 i no czyżbyśmy mieli na przełomie 23-24 roku dochodzić do szczytu jeszcze z wakacji z lipca w okolicach 1,12, z czego wynika ta siła albo mniejsza słabość, ta siła euro w stosunku do dolara.
Tutaj to ja bym generalnie mówił o tym, że dolar jest słaby, bo siła euro jest dyskusyjna, tak?
No właśnie.
Teraz powiem czemu, ale generalnie mówimy o tym, że dolar na szerokim rynku jest słaby. To wynika z tego, że rynek uparcie twierdzi, że Fed w przyszłym roku będzie radykalnie ciął stopy procentowe. Te oczekiwania, jak patrzymy sobie na stopę implikowaną, to jest 157 punktów bazowych, czyli dużo. Pierwsza obniżka już na początku marca o 25 punktów bazowych i rynek się w tym utwierdza. Tak? Mimo że te dane, które są z USA, one nie są takie do końca jasne, tak? Bo możemy na przykład powiedzieć o tym, że jest relatywnie silny rynek pracy. Możemy powiedzieć o tym, że zaufanie konsumentów jest o dziwo wysokie, tak? Więc jakby takie są sygnały, które by pokazywały, że gospodarka amerykańska pozostaje jeszcze relatywnie silna. Oczywiście inflacja spada w miarę szybko, ale czy to jest na pewno przesłanka do tego, żeby ciąć stopy już od marca? Moim zdaniem nie, ale na razie rynek uparcie tak twierdzi, więc być może dopiero styczeń czy luty będzie okresem, kiedy to się jakoś zacznie zmieniać. I oczywiście, jeżeli by się ta pierwsza obniżka oddalała w czasie, czyli nie w marcu, a na przykład w czerwcu bądź nawet we wrześniu, tak, no to oczywiście to będzie miało swój wpływ na dolara, dolar pewnie wtedy odrobi część strat. Ale odnośnie twojego pytania, euro-dolar 1,1275 to jest ten szczyt z wakacji. Ja myślę, że on będzie sprawdzony i być może jeszcze na początku stycznia, także tutaj jeszcze już w miarę szybko. Natomiast odnośnie samego euro, powiedziałem na starcie, że nie możemy mówić o silnym euro i to jest trochę w tym racji, bo jak patrzymy sobie na oczekiwania wobec EBC, one są podobne jak wobec Fedu. Tam również 100, znaczy półtora punkta procentowego na stopach w dół w przyszłym roku. Przy czym akurat EBC tą obniżkę pierwszą może dopiero mieć w kwietniu, a nie w marcu. Ale coś ciekawe, to to, że patrząc przez pryzmat gospodarki europejskiej, gdzie mamy te wskaźniki PMI, które są słabe, gdzie widzimy duże problemy w Niemczech, Niemcy generalnie wchodzą w recesję, albo już w niej są, tak? Jakoś prędzej uwierzę w to, że EBC będzie ciął stopy szybko, niż będzie ciął je Fed.
I stąd właśnie mówię o tym, że ta siła euro jest taka trochę dziwna, tak? No ale mówię, na razie rynek gra tak jak gra, mamy koniec roku, kiedy się nie myśli o jakiejś zmianie trendu, tylko się próbuje dograć stare, stare schematy do końca. Więc jeżeli coś będziemy widzieli, jakieś zmiany, to pewnie w styczniu, tak? Kiedy zobaczymy właśnie ten szczyt z wakacji, czyli blisko 1,13 na parze euro-dolar i później ewentualnie jakieś odwracanie trendu, jakieś schodzenie znowu w dół.
Końcówka roku przyniosła nam też bardzo duży wzrost zmienności na kursie złota. Ja nie pamiętam tak mocnego ruchu w ostatnich miesiącach, jak ten sprzed dosłownie kilkunastu dni czy kilku tygodni, jak zwał, tak zwał, kiedy mieliśmy ten atak na historyczny szczyt, tam okolice bodajże 240 czy 250, a później równie dynamicznie jak wyglądały te wzrosty, zjechaliśmy do poziomu poniżej 2000 dolarów. Marku, gdybyś mógł skomentować ten ruch i perspektywy dla rynku złota na przyszły rok.
Jeśli chodzi o złoto, to warto zwrócić uwagę na to, że ten kruszec zachowywał się bardzo dobrze w październiku, czyli wtedy, kiedy były te pierwsze parę tygodni od konfliktu w Izraelu. Oczywiście złoto rosło dzień w dzień, tak? I to oczywiście był ruch taki, który moim zdaniem ma znaczenie w koncepcji na przyszły rok. Czemu? Bo po pierwsze, złoto jest silne, jeżeli dolar ma być słaby. A dolar może być słaby, jeżeli rzeczywiście rynek będzie się opierał przy tych obniżkach stóp w takiej skali, jak teraz to widzi. Druga sprawa to to, że generalnie konflikty na świecie nie zostały rozwiązane, tak? Czyli dalej mamy temat strefy Gazy i pojawia się temat Jemenu, czyli tutaj tego, że Jemen, czyli kraj od dekady będący w stanie wojny domowej, teraz może tutaj mieć kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi o przepływ, tak, transportu przez Morze Czerwone i przez Kanał Sueski. Więc tam Bliski Wschód wciąż się będzie tlił, tak? Ukraina dalej w stanie wojny z Rosją. I teraz no to wszystko nakłada się wątek bardzo ważny w przyszłym roku, czyli wątek wyborów prezydenckich w USA i tego, czy Donald Trump stanie, tak powiem, czy będzie dopuszczony, tak, do tego, żeby móc być na listach wyborczych. I jeżeli tak się stanie, że jednak nikt Trumpa za bardzo nie zablokuje, bo nie może zablokuje, bo widzimy na razie informacje z stanu Colorado, gdzie tutaj są te komplikacje i może to się uda zablokować, ale jeżeli nie, to sondaże, które na dzisiaj są, one faworyzują wyraźnie Trumpa kosztem Bidena.
I tego można się bać, tego trzeba się bać, tak? I to może powodować właśnie, że złoto jako taka przystań bezpieczna będzie, że tak powiem, dalej popularne. Więc myślę, że okres przyszłego roku będzie okresem dalszych zwyżek złota, natomiast to też nie są zwyżki jakieś spektakularne, tak? Pamiętajmy o czymś takim, że złoto dla Polaków to jest złoto, które widzimy oczywiście w kurs złota w dolarze, który rośnie, ale z drugiej strony dolar złoty nam spada, tak? Więc finalnie ta zwyżka, tak, naszej uncji złota w złotych polskich nie jest aż taka duża. Więc być może warto szukać jakichś innych pomysłów na lokowanie pieniędzy. Ja tutaj mogę wskazać bitcoina, jako może bardzo wydawać się spekulacyjny instrument, ale instrument, który w przyszłym roku ma tutaj dużo ciekawych w kalendarzu tematów, które mogą sprawić, że będzie szedł do góry.
No też jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, wydaje się, że te czasy takiej pełnej spekulacji to już kilka lat temu się zakończyły, a w tej chwili no też jak obserwuję rynek, coraz większa grupa zawodowych traderów w ogóle zaczyna postrzegać Bitcoin jako taki pełnoprawny instrument finansowy, na którym właśnie można korzystać z pewnych strategii inwestycyjnych. Ale ten temat zostawmy. Jeżeli już weszliśmy na rynek surowców, no to pytanie o ropę WTI. Tam w ostatnim czasie co prawda niewielkie odbicie, ale jednak jesteśmy w takim krótkoterminowym trendzie spadkowym. Być może to też taka trochę dobra informacja dla nas kierowców też poniekąd, bo jednak spodziewaliśmy się szybkiego powrotu na cen na stacjach paliw do tych poziomów jeszcze sprzed wyborów. Ostatecznie to jak tak dalej pójdzie, to my jeszcze do tych 6 zł za 95 za litr wrócimy. Tutaj też, Marku, poproszę Ciebie o prognozę dla rynku ropy na przyszły rok.
Znaczy ropa się zrobiła tania, mimo tego, że mamy właśnie konflikt w strefie Gazy, to ten konflikt się na razie za bardzo nie rozszerza, ale tak powiedziałem paręnaście minut temu, pozostaje otwarty temat Jemenu i temat przepływu transportu przez kanał Sueski. Jeżeli ta sprawa nie będzie rozwiązana tak, a raczej nie będzie, to to może mieć gdzieś tam swój wpływ na ceny ropy. Drugi wątek bardzo ważny i wątek, który będzie przez przyszły rok oddziaływał, to jest kwestia tego, że administracja prezydenta Bidena będzie chciała odbudowywać zapasy ropy. Przypomnę, że te rezerwy strategiczne ropy były uszczuplone na jesieni zeszłego roku, kiedy zależało na tym administracji Bidena, żeby właśnie ropa była tańsza, bo były wybory do kongresu. I teraz te zapasy będą odbudowywane, w związku z tym mamy generalnie perspektywę utrzymującego się przez dłuższy okres popytu na ropę. Oczywiście to nie jest tak, że Amerykanie będą kupowali tę ropę coraz wyżej, tak? Natomiast generalnie pewnie nie będą dopuszczali do jej jakiegoś większego spadku, czyli te okolice 68-72 dolary za ropę WTI mogą być takim właśnie wsparciem przez najbliższe parę miesięcy na rynku tego surowca, więc przyszły rok mam wrażenie, że to okres właśnie stabilizacji notowań, co oczywiście jest dobre i jest złe, no bo złe, no bo ta ropa tańsza już za bardzo nie będzie, ale dobre, że przynajmniej ten rynek się nieco uspokoi.
Zanim przejdziemy do takich już bezpośrednich typów na koniec tego naszego nagrania co do konkretnych poziomów cenowych, jeszcze pytanie o indeksy w Stanach Zjednoczonych, w zależności w jakim ujęciu byśmy na to patrzyli, albo zmierzamy do ATH, albo te historyczne szczyty już zostały pokonane, no na przykład na indeksie S&P 500. Giełda na Wall Street bardzo mocna, giełda na Wall Street bardzo blisko, no realnie tych swoich najwyższych historycznie poziomów. Czy ta relatywna siła będzie utrzymana, no na przykład do pierwszej obniżki, która już w marcu może nastąpić, czy tutaj już te obniżki są w cenie? Jak uważasz, Marku?
Znaczy ja uważam, że rynek będzie żył tymi obniżkami, że rynek będzie to motywował sobie właśnie jako taki pretekst do tego, żeby dalej windować kursy. Zobaczmy, że ta hossa w sektorze AI, o której wszyscy mówią, ona tak naprawdę się jeszcze nie rozpoczęła w takim rozumieniu dużej hossy, duże H. Więc jak ja pamiętam z moich czasów studenckich jeszcze, tak, hossy na dotcomach w 2001 roku, to jeszcze to nie jest to, tak? To jeszcze rynek pokaże, tak, co może pokazać. I dlatego uważam, że 5000 na S&P 500 będzie wybite. Przy czym Nasdaq pewnie będzie tutaj bardziej tak, popularnym indeksem za chwilę niż ten indeks szeroki rynku. Więc perspektywy dla giełdy dobre w Stanach, natomiast trochę nie do końca widzę aż taki optymizm w przypadku niemieckiego DAX-a. Tutaj przypomnę, że spółki niemieckie mogą mieć pewne problemy, że gospodarka niemiecka będzie już za chwilkę w recesji, więc hossa w Europie nie w takiej skali, ale hossa w USA jak najbardziej tak.
Oczywiście, no to przejdźmy do typów tak w miarę chronologicznie, jak rozmawialiśmy sobie tutaj od tych kilkunastu minut. Na początku prosiłbym Ciebie, Marku, o typ dla pary dolar-złoty na koniec przyszłego roku.
Tak, ja od razu powiem, że nie lubię dawać takich konkretnych poziomów, na przykład, nie wiem, typu 3,8, czy 3,8, czy 4,0, czy nie wiem, 3,90, ale generalnie myślę, że tutaj jakieś oczekiwania co do tego, żeby dolar zawrócił radykalnie do góry, na przykład, nie wiem, był 4,40, sądzę, że raczej nie. Sądzę, że tutaj dolar raczej poniżej poziomu 4,0 na koniec przyszłego roku. Myślę też, że w perspektywie, czyli jeżeli chodzi o ten czynnik ryzyka w postaci właśnie wyborów w USA, tak po cichu kibicuję temu, że finalnie nie zobaczymy zestawienia Trump versus Biden, tylko zobaczymy panią Nikki Haley, która tutaj będzie miała duże szanse pewnie, żeby mieć nominację republikańską, jeżeli Trump zostanie zablokowany. I w tym układzie z panią Haley wygra Joe Biden, w związku z tym rynek się nie będzie tym za bardzo przejmował tematem polityki i wtedy dolar pozostanie oczywiście słaby, tak, w kontekście właśnie tych obniżek stóp przez Fed, więc poniżej 4,0 dolar złoty w grudniu przyszłego roku.
W porządku, a para euro-złoty?
A tutaj jeżeli chodzi o złotego w relacji do euro, to jest trudniej, bo tak jak powiedziałem na samym początku, złoty jest nieco przewartościowany. To właśnie chodzi o parę euro-złoty. I tutaj będę trochę mówił inaczej, bo będę wskazywał jednak na to, że przestrzeni do większego spadku pary euro-złoty za bardzo nie ma. Tam oczywiście możemy mówić o poziomie 4,20, 4,25 gdzieś w pierwszej połowie przyszłego roku, bądź wcześniej nawet. Natomiast finalnie złoty może tutaj być nieco słabszy i będę wyczulał Państwa na taki scenariusz, który niekoniecznie musi być w przyszłym roku widoczny, ale w 25, 26 być może tak. O co chodzi? Chodzi generalnie, proszę Państwa, o deficyt w naszym budżecie w przyszłym roku 184 miliardy złotych, 250 miliardów złotych potrzeb pożyczkowych nam tutaj wychodzi. I to wszystko jest, czy to jest odpowiednik powyżej 5% deficytu do PKB, przy czym w budżecie jest założenie, że PKB ma wynieść 3%, wzrost 3%, tak? Pytanie, jakim cudem, jeżeli Niemcy mogą mieć problemy, więc Trochę się boję tego, że my mamy ogromną dziurę budżetową, która nam się szykuje, a mamy jednak niepewność odnośnie tego, co się działo na świecie za rok, 2, 3 lata, w sensie wzrostu gospodarczego, więc to o ile w przyszłym roku jeszcze może być jakoś tam mało widoczne, to w 25 i 6 może być problemem dla Polski, nadmierny dług. I to może rzutować na notowania złotego. W związku z tym euro-złoty przy 4,20, 4,25 może być okazją do tego, żeby później z tego zrobić ruch wzrostowy. Oczywiście koniec przyszłego roku być może jeszcze będzie gdzieś w rejonie 4,3, 4,4, ale 25, 6, 7 rok tutaj może być to już wyżej.
Może być wyżej. Surowce, ropa, WTI, złoto, też prośba o krótkie typy.
Tu tak powiedziałem już o złocie, tutaj tą opinię, że złoto przez najbliższe miesiące może być wyżej, jeżeli dolar pozostanie słaby, więc raczej koniec przyszłego roku to są poziomy powyżej 2000 zł za uncję kruszcu. Konkretnie, dokładnie wiadomo, że tego nie ocenimy, ale gdzieś 200, wyżej niż 200 pewnie tak. A jeżeli chodzi o notowania ropy, tutaj myślę, że poniżej 60 dolarów za baryłkę może być bardzo trudno. Tak powiedziałem, Amerykanie będą odbudowywali swoje rezerwy. Nawet w sytuacji, kiedy na świecie miałoby być gorzej, czyli miało być spowolnienie poważniejsze gospodarki globalnej, to właśnie to się będzie równoważyło, tak, z tym, co będą robili Amerykanie, więc ropa raczej utrzyma obecne poziomy, czyli gdzieś tutaj plus minus 65 dolarów za baryłkę.
I jeszcze na koniec S&P 500, o którym już w sumie wspomniałeś, o tych szansach na pokonanie poziomu 5000 punktów, a jeżeli pokonanie, to czy utrzymanie do końca roku?
Dobre pytanie, ale myślę, że jeżeli do tego się jeszcze podłączy temat właśnie hossy związanej z tematem AI, też z tematem kryptowalut, bo też to właśnie może być na fali, więc cały sektor technologiczny, te oczekiwania, że jesteśmy jakby w przededniu jakiejś gigantycznej zmiany pokoleniowej, strukturalnej, gospodarczej itd., itd., to może prowadzić do takiego właśnie przerysowywania się giełdy, czyli tej hossy, tej takiej fazy nadmiernego wykupienia, ale ona może trwać. W związku z tym Myślę, że koniec przyszłego roku to te 5000 na S&P 500 i powyżej, tak, że to może być to, że raczej szansa na powrót, nie wiem, załamanie się rynku, jakiś krach, czyli powrót w stronę, nie wiem, 4200, 4000, raczej nie.
Marku, to wszystkie pytania, które przygotowałem w imieniu swoim, całej grupy inwestorów, inwestorek. Chciałem Ci złożyć też najszczersze życzenia świąteczne, zdrowych, pogodnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia dla Ciebie i całej rodziny.
Dziękuję również, tak życzę Państwu również tego, żebyśmy przez ten okres świąteczny mieli czas dla siebie, dla naszej rodziny, też czas na to, żeby naładować nasze duchowe akumulatory, żeby mieć siłę na to, żeby stawić też różnym tutaj przeciwnościom rynkowym, tak, w przyszłym roku i żeby nasze portfele wciąż puchły.